Jeśli uważaliście w szkole, to powinniście wiedzieć, że żelazo jest bardzo ciężkie, co oznacza, że to nie pod wodą. Więc uwierzcie mi, że nagrywając ten odcinek ryzykuję życiem, ponieważ ja jestem żelazny, jakby jestem z żelaza, co nie? Dobra, nie wiem, o czym ja gadam, przepraszam. Po prostu witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii 100 widzów buduje, w której jak zwykle budujemy najbardziej epickie budowle w historii Minecrafta, a tym razem 100 widzów będzie budowało podwodną bazę, albo po prostu będzie zabudowywało tą przestrzeń, jaką mamy właśnie tutaj, pod wodą. Super, co nie? Jeśli cieszycie się tak samo jak ja, to zostawcie koniecznie łapkę w górę, ponieważ dobijamy pod tym odcinkiem do 3000 łapek w górę i do 100 tysięcy subów, ale to nie pod odcinkiem, tylko na kanale, więc byłoby bardzo miło, jakbyście kliknęli w tym momencie tego suba, ponieważ brakuje tak niewiele, że to serio aż wstyd, że mamy tak 98 tysięcy. No, ej, no bez przesady, nie? Racja? Zaczyna mi powoli odbijać, więc może wejdźmy na Discorda i zaprośmy widzów na serwer, bo inaczej ja serio nie wiem, co tu jeszcze powiem. Ale może skończyć się to bardzo źle, dla mnie i dla was. A więc oto właśnie on, mój kochany Discord. Jeśli was tam jeszcze nie ma, to wbijajcie koniecznie, macie linka w opisie, a koło subskrypcji macie guzik wesprzyj, ponieważ na Discordzie moi wspierający otrzymują wcześniej informacje o odcinkach. Znaczy o tym, że na przykład nagrywamy 100 widzów buduje, także jeśli chcielibyście zostać wspierającym, macie guzik koło subskrypcji właśnie. Dzięki wszystkim mega serdecznie, bo jest was aż tyle! Wow, normalnie ta liczba z dnia na dzień jest coraz większa, a my teraz wchodzimy na kanał ogłoszenia, gdzie jak zwykle napiszemy piękną wiadomość. Naprawdę nie mam pojęcia, czemu ja zawsze mówię, że to jest piękna wiadomość, przecież to są tylko cyferki i literki, to nie ma sensu. Chcę zbudować największą podwodną bazę w 30 minut w Minecraft. Chcesz mi pomóc? Mamy 100 miejsc. Klikam Enter, klikam wyślij. No i może ktoś bije, może nie, oby tak. Jednak najprościej będzie to sprawdzić, więc wyłączam whitelistę. No i czekamy z naszymi graczami. Wow, a trochę ich wbija, bo po kilkunastu sekundach mamy ich gdzieś 20. Fajnie się zaczyna, w takim razie czekam za stówą i lecimy z budowankiem. 3, 2, 1, start! 30 minut, let's go! Oj kurde wele, tutaj będzie się działo. Jak widzicie, wszyscy ruszyli od razu pod wodę. Niektórzy są jeszcze na spawnie i próbują tutaj wodę wylewać, ale ziomki, ja jakby proponuję budować pod wodą, bo to ma być podwodna baza. Ale okej, w sumie wejście do tej bazy też jest potrzebne, więc róbcie coś takiego. Jednak ja póki co skupię się na tym, co tworzy się pod ziemią. A jak widzicie, mamy zarysy naszej przeogromnej bazy. Chyba będzie ona w kształcie koła, przynajmniej to żółta to wskazuje. Tak właściwie to nie wiadomo, bo jedna osoba buduje coś takiego, inna osoba buduje coś takiego. I co tutaj jest tą główną bazą, ciężko na razie stwierdzić. Ale to pewnie kwestia kilku minut, zaraz wszystko będzie wiadomo, oby. Wow, ale najlepiej wygląda to od góry. Normalnie jakby pod spodem było wielkie tajne laboratorium albo jakieś reaktory czy coś takiego. Ale jak się zejdzie pod wodę, to na razie tutaj w sumie nic nie ma, serio. Dlatego zostańmy do góry, tutaj wygląda to lepiej. Chociaż sekundę, czy wy widzicie to co ja? Czy to nie będzie przypadkiem wielka łódź podwodna? Drakonia, ej, co to jest? Ja to muszę tajnym kodem się z nią skomunikować. Co to jest? O, mam nadzieję, że mi odpowie. I uwaga, Okręt podwodny, zgadza się! Mówiłem wam, że jestem mistrzem w kalamburach? Mówiłem i co? Zgadza się! Chciałem sobie polatać i poszukać kolejnych budowli, aż nagle zauważyłem, że około 10 osób jest tam pod tą górą. Czyli nasza główna baza powstaje pod tym zaworem. No dobra, tego się nie spodziewałem. Wow, co tu się dzieje? Jakie to jest rozbudowane? To ja was nie doceniałem, ziomki, przepraszam. Nie no, ta baza będzie przeepicka, szczególnie z tym oszklonym tunelem. Czuję się, jakbym był w oceanarium, albo coś w tym stylu. Właśnie minęło 10 minut od początku budowania, no i calutki środek jest zapełniony co do kratki. Dosłownie spójrzcie na to, nie ma tu ani jednego wolnego miejsca, a dookoła jeszcze dosyć pusto, chociaż nie, niektórzy tam robią też bazy. Mam tylko nadzieję, że połączycie to później z główną bazą, bo to wszystko będzie jednym kompleksem. A co dziwne, nie widziałem jeszcze ani jednego McDonalda. Czyżby wam się to w końcu znudziło? To nie mogło nastąpić, nie ma opcji. Dlatego poszukajmy dokładnie, na 100% gdzieś tutaj kryje się McDonald, albo po prostu jeszcze nigdzie nie ma znaku. A dobra, jednak jest, nieważne. Tak, panie i panowie, oto pierwszy na świecie podwodny McDonald's. Tak jak mówiłem w ostatnich odcinkach, wy dosłownie w każdej pracy znajdziecie miejsce dla McDonalda i również pod wodą, tutaj koło glonów może być McDonald's. Całkiem normalna sprawa, nie no, przecież nikt się tego nie spodziewał, co nie? Gdzie McDonald's w odcinku 100 widzów buduje? Nie ma takiej opcji. Dzień dobry, panie Knight, co dzisiaj serwujecie? Jakieś aqua burgery, czy tam Mac Aqua, coś w tym stylu? Nie, pusto? Okej, to sobie pójdę zjeść do innej restauracji, spoko. Pewnie będą osoby, które mnie lepiej ugoszczą, także elo Knight, jak nie macie żadnych burgerów, no to szkoda, dziwne w sumie, że w Macu nie ma burgerów. Może tu jakieś są, to wygląda trochę jak restauracja, co nie? Chociaż w środku jest jeszcze pusto. Ajajaj, czyli dzisiaj będziemy chodzić głodni. Chyba że zjemy marchewkę, wielką marchewkę. Czy to nie był przypadkiem dom SpongeBoba? Coś takiego było, tylko nie pamiętam, czy to była marchewka, czy jakaś tam dynia, coś takiego. A jak mówię o SpongeBobie, to tutaj jest kolejny, a tutaj kolejna marchewka. I jakieś przeepickie tunele. Wow, gdzie tu się wchodzi? Dobra, to coś tutaj to jest cudo. Dosłownie, jeszcze nie jest skończone, ale te korytarze są takie genialne, a w środku, wow, kopuły. Szacun, ziomki, serio, to będzie epicka baza. Tak samo w sumie jak wszystkie, które budujecie, a tak właściwie to mi da właśnie połowa czasu. Także ten największy budowlany boom już za nami. Teraz będą tylko dekoracje i kończenie wszystkich prac, które rozpoczęliście przed chwilą. No i fajnie, bo może w końcu się tutaj odnajdę, bo póki co powiem wam, że troszeczkę bałagan tutaj mamy. Ale no umówmy się, mamy tutaj 100 osób, które nie mają kompletnie ze sobą żadnego kontaktu, więc i tak jak na to wychodzi przesuperowo. I wydaje mi się, że to serio będzie największa podwodna baza w historii Minecrafta. Może nie ma tutaj jednego wielkiego pomieszczenia, ale jest ze 100 mniejszych i wszystkie one są połączone korytarzami, więc licząc kratka po kratce, myślę, że możemy pobić ten rekord. A to co to jest? Wejście do Narni. Ale wejście do Narni było w szafie przecież. Dobra, nieważne, wchodzimy.
I faktycznie, lol, inny świat w środku. Ktoś miał kozacki pomysł, serio? Zacząłem się przechadzać tymi tunelami i powiem wam, że zgubiłem się już około 10 minut temu. To jest dosłownie jeden wielki labirynt. Ale ja chcę stąd wyjść, o, mam wyjście, w końcu udało się! Wow, dobra, pamiętajcie o jednym, jeśli wejdziecie do tej podziemnej bazy, weźcie koniecznie sobą mapę, bo inaczej się zgubicie tak jak ja i będziecie przez pół godziny szukać wyjścia. <laughs> Zostało mniej niż 5 minut do końca, więc chciałem zobaczyć, co jeszcze tutaj powstało do góry. Niby tematem jest podwodna baza, a jednak mamy tutaj nawet bezludne wyspy, albo też o, żyrafy. Czy ta żyrafa się topi? Mam nadzieję, że nie. O kurde, bele, ona pływa! Jakie to jest przekozackie, pływająca żyrafa, no way! Marysiary, zniszczyłaś mi mózg, jakie to jest genialne. Jest też kolejna łódź podwodna, tym razem taka bardziej nowoczesna do badania chyba dna. Wow, w takiej to bym się chętnie przepłynął. I oczywiście nic innego jak kolejne McDonaldy, a już byłem pewien, że będzie tylko jeden. Niestety teraz mamy już ich trzy. 1, 2, 3, czy gdzieś jeszcze jakiś jest? O, tutaj jest czwarty. Do góry jest jeszcze piąty. Ja nie wiem, o co wam chodzi z tym po raz kolejny. Ja mam już dosyć. Ja najchętniej bym je w ogóle wywalił z tej serii, ale to wy budujecie, nie ja, więc muszą być. Dlatego szykujcie się, że aż do końca tej serii, czyli przez kolejne 20-30 odcinków, będzie zawsze jakiś McDonald's i to nie jeden, a 20. Nie wiem, czy gdziekolwiek na YouTubie tak często pojawia się McDonald's jak u mnie. To jest przerażające. Dobra, 40 sekund do końca. Usiądźmy także na tej pięknej wyspie i odliczamy. 3, 2, 1, koniec czasu, koniec budowania. Lecimy z oceniankiem. Tyle, że jest tego tyle, że nie mam pojęcia, od czego zacząć. Czy to jest oficjalne wejście do tej podwodnej bazy? Chyba tak, przynajmniej tak wygląda. Dobra, no to wchodzimy i zobaczmy, co my tutaj mamy. Dosłownie 500 różnych pokoi, przejście nawet do czego? Tron żelaznego, czy to jest sala tronowa pod wodą? Okej, tego się nie spodziewałem, szczerze mówiąc. Za to w tych pokojach widoki są przekozackie. Serio, wyobraźcie sobie spać w takim hotelu, to by było super. I to z widokiem na pływającą żyrafę, co jest? Dobra, lecimy dalej, gdzie są jakieś kolejne wejścia? Z tego co pamiętam, gdzieś był właz, którym wchodziło się tam na dół, albo można było też wejść tym korytarzem, więc z niego skorzystamy. I zobaczmy, co tutaj się pozmieniało. Witaj, jestem strażnikiem tej bazy. Abyś mógł przejść, zostaw łapkę w górę. Zgadza się, zostawcie koniecznie łapkę w górę, bo inaczej tam nie wejdziemy, bo nas nie przepuszczą. Dobra, no to co, od czego zaczynamy? Od podwodnego McDonalda? Nie, od tego wolałbym nie zaczynać, wiecie? Zwiedźmy inne rzeczy. Na przykład kolejne epickie sypialnie, tym razem z widokiem na SpongeBoba. W takim razie możecie wybrać, czy wolicie spać z widokiem na SpongeBoba, czy na żyrafę. Ja wolałbym chyba żyrafę. W sumie w ogóle myślałem, że to jest basen, a to jest szkło. No i na końcu wielgaśny magazyn z bambusem. Wiecie, co się robi z magazynami, w których jest bambus? Tylko jedną rzecz. Trzeba skorzystać z tego pięknego bloku, jakim jest TNT. No bo umówmy się, nie lubimy bambusa. Nikt z nas nie lubi. Znaczy, no ja nie lubię, ale to jest mój kanał, więc w sumie mogę powiedzieć, że wszyscy nie lubimy. No i panie i panowie, magazyn z bambusem właśnie się nie skończył, bo zapomniałem, że TNT jest wyłączone. Jakie komplikacje, no kurde bele, jakie to mam inaczej wysadzić. Dobra, jak nie, to nie, ale uwierz bambusie, To jest twoja ostatnia szansa! Ostatni raz uchodzi ci to na sucho. W ogóle szukaliśmy wcześniej restauracji, co nie? I właśnie znalazłem bar pod meduzą. Siemandero, co tu można zjeść? Kurczak pieczony, kurczak niepieczony, frytki. Bardzo zróżnicowane menu. Kurde, ja myślałem, że to jakieś ryby, a tutaj same kurczaki. No to prawie jak w McDonaldzie, nie no, to szukamy czegoś innego. Jest tu jeszcze jakaś restauracja? Dawajcie, no chcę coś zjeść. Okej, to jest chyba restauracja. Trochę sufit przecieka i nie ma kelnerów, ale mam nadzieję, że coś ciekawego tutaj zjemy. Albo też nie, chyba jest opuszczona niestety. No cóż, no, ewidentnie chcą, żebym głodował dzisiaj. No kurde, bele czemu? Skończy się na tym, że faktycznie będę musiał iść do tego McDonalda, a chcę tego uniknąć. Proszę, dajcie mi jakąś restaurację normalną w tych podziemiach, znaczy, jakich podziemiach pod wodą. W końcu udało się! Bar Sztabka! Właśnie tego potrzebowałem do życia. Skaria, co tutaj mogę zjeść? Proszę powiedz mi, że są jakieś fajne rzeczy, puste skrzynki. Ojoj, a może jakaś specjalność szefa kuchni? O, mikstura widzenia po ćmoku. To brzmi jak dobre jedzenie. Możemy też zjeść neterytowe rzeczy? Moje zęby raczej tego nie lubią. Neteryt jest twardy, wolę nie ryzykować, <laughs> szczerze mówiąc. Dobra, no ale mógłbym to jeszcze wszystko zwiedzać przez kolejne pół godziny, ale nie mamy aż tyle czasu, więc posłuchajcie, ja sobie to wszystko zaraz obczaję. Jest pełno kozackich rzeczy, nawet elektrownia pod wodą. Pomyśleliście o wszystkim i zbudowaliście najbardziej przeepicką podwodną bazę, jaką widziałem w życiu. Dlatego mega dzięki wszystkim za udział, było przekozacko. A my widzimy się już jutro o godzinie 15:30. Mam nadzieję, że będziecie. Papatki, siema! A no i możecie w sumie jeszcze napisać w komentarzu, jaki może być kolejny temat tej serii. Dawajcie znać koniecznie. A teraz serio już koniec. Siema! A przed sobą macie właśnie teraz dwa odcinki. Ten po prawej to ostatni odcinek z tej serii, w której budowaliśmy przekozacką, bezludną wyspę, a właściwie budowaliśmy tam przeepicki kurort, więc jeśli go jeszcze nie widziałeś, obczaj koniecznie, a po lewej stronie inny losowy odcinek z mojego kanału. Elo!